I let them take advantage, I was wildin' on record, off record deals. Tell them talk to Colin for the quote. On record, off record, I still want the act, not the ghost.
Cześć wam, wypadł mi spontaniczny wyjazd do Los Angeles. Jest niedziela i dzisiaj wyjechałem i dzisiaj wracam, jednodniówka. Jestem aktualnie w Malibu, czyli miejscu słynnych posiadłości wszystkich gwiazd Hollywoodu. Patrzę właśnie na te, na ten, na te skutki pożaru, który tutaj był, pożar Woolsey. Nagrywałem odcinek o Camp Fire, ale o Woolsey nie. Z tego względu, że Woolsey głównie zaatakował ludzi, którzy są bardzo bogaci, te domy były ubezpieczone, natomiast w Paradise, tam gdzie byłem, w <clears throat> ten Camp Fire, to on głównie niestety, ale spalił domy ludziom, którzy no nie mieli zbyt dużej ilości pieniędzy. Chciałem odnaleźć ten dom e, Miley Cyrus, który spłonął, i zobaczyć, w jakim on jest stanie. Natomiast jak wpisałem sobie w internecie adres Miley Cyrus, to pokazał się adres w West Hollywood. Więc nie wiem, ciężko będzie, myślę, mi znaleźć cokolwiek. Nie wiem, czy to widać, tamte drzewa, o tam, są, no są spalone, czyli ewidentnie coś tutaj się działo, palmy są też popalone, ale nie wszystko jest aż tak bardzo spalone, więc widać ewidentnie, nie wiem, czy to jest już odbudowane, czy po prostu no nie zostało to spalone w ogóle. Wydaje mi się, że nie zostało spalone wcale. Tutaj ewidentnie widać, że coś się działo. Jest spalone i tamte, tamte drzewa również. Natomiast po domach tamte palmy są czarne, ale te domy chyba zostały, wydaje mi się, że uratowane. Czyli nie wszystko spłonęło, ale nie, tam na górze widzę, że jest dom. Tam pewnie był dom. Tam. Tak mi się wydaje.
Been a little too nice to y'all.
Dwa albo trzy odcinki temu nagrywałem początek drogi sześćdziesiąt sześć. Dzisiaj nagrywam jej koniec. Jeśli chodzi o te pożary w Malibu, to przejechałem się trochę, ale no mówię, ze względu na czas nie było możliwości, żeby tam bardziej tereny poeksplorować. Było parę opalonych domków, były nawet, były nawet w pewnych miejscach, było widać, że dom spłonął całkowicie i nie ma już nic. Natomiast na pewno nie było takiej tragedii, jaka była w Chico, w, w Paradise. Bo w Paradise praktycznie spłonęło całe miasto do ziemi. Calutkie miasto było spalone do ziemi. Film widzieliście, załączę tutaj link do tego filmu jeszcze dla tych, którzy nie widzieli, bo to był mój, to był film, z którego jestem chyba najbardziej dumny.
Więc zależy mi na tym, żeby ktoś, kto ogląda mój kanał, żeby ten film znał. A w tej chwili jesteśmy w Santa Monica, za mną znajduje się Santa Monica Molo. Teraz przejedziemy się po tych wszystkich atrakcjach bardzo szybko, czyli Venice, Beverly Hills, e, Hollywood Lake Park i Green, Griffith, Griffith Observatory. Wtedy szybko do downtown, załatwić jedną sprawę i wracamy do domu. Jednodniowa wycieczka do L A. Jesteśmy na Venice Beach. Venice Beach ogólnie jest dość niebezpiecznym miejscem. Po zmroku, tutaj po prawej stronie, gdzie są te stragany, jest bardzo duża ilość bezdomnych i duża ilość policji także, no bo tutaj chodzą jednak turyści wieczorem i ci bezdomni ludzie często zaczepiają tych turystów i bardzo duża ilość policjantów na tych segwayach, na rowerkach sobie pilnuje bezpieczeństwa, chociaż tyle, ile się da. Oczywiście strasznie bardzo intensywny zapach zioła. Na każdym kroku po prostu zioło, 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 zioło. Jeszcze jeden fakt, mi się to miejsce najbardziej kojarzy z moim ulubionym serialem, już o tym kiedyś wspominałem. Mój ulubiony serial Californication. To jest po prostu hit, najlepszy serial, jaki kiedykolwiek został wyemitowany w telewizji. Um, no i to miejsce mi się z tym kojarzy, bo tutaj sobie Hank Moody chodził z beką. Mówiłem już o tym kiedyś, ale to były moje pie-, jedne z pierwszych odcinków, więc zapewne większość widzów po prostu nie pamięta lub nie oglądała. No G T A po prostu. Kto tędy nie jeździł w G T A? No przyznać się, kto tędy nie jeździł? Bardzo uwaga na tych ziomków. Parking enforcement. To są największe, największy wróg tutaj w tym miejscu, czyli Hollywood Lake Park. Jeżeli zaparkujecie na miejscu, w którym nie można parkować, czyli koło czyjegoś domu, to nie miną dwie minuty i za szybą będzie już mandat. Także bardzo uwaga na to. Mówiłem już o tym, ale takie odświeżenie, bo to jest ważne. Jak już odświeżam informacje, to odświeżam. To miejsce, czyli Hollywood Lake Park, to jest, tak mi się wydaje, że chyba najlepsze miejsce do tego, żeby, żeby zobaczyć napis Hollywood z w miarę bliskiej odległości, dojeżdżając autem. Tam gdzieś też są punkty widokowe, ale wiem, że żeby do nich dojść, trzeba sobie zorganizować dwu, trzy, czterogodzinną wycieczkę pod górę. Jak jest upalny dzień, to jest praktycznie nie do wykonania, bo już to robiłem i wiem, jak to wygląda. Tak to mniej więcej wygląda. Tamten parking właśnie jest najlepszym parkingiem, żeby... O, tam nawet stoi gdzieś mój prusak.
Tamten parking jest najlepszy, żeby zaparkować. Tam jest jeszcze jeden wcześniejszy gdzieś, ale tam nie. Tu koło samego parku jest parking. Ludzie tutaj są naprawdę chwilę, więc można sobie pojechać, jeżeli rzeczywiście nie ma miejsca, a widzicie pewnie teraz, że jest miejsce, tam jest miejsce i tam też jest miejsce. Jeżeli nie ma aktualnie, jak jedziecie, to sobie tutaj podjedźcie, zróbcie górkę, e, podjedźcie pod górkę, zróbcie sobie rundkę, zawróćcie i spróbujcie znaleźć w dół miejsce parkingowe. Bo jeżeli zaparkujecie tam, to gwarantuję wam, że dostaniecie mandat, bo oni są tutaj cały czas. Wiktor zarekomendował mi to miejsce Super Duper Burger. Powiedział, że bardzo spoko, spoko jakości burgery tutaj dają, a jak wiecie, to on jest szeryfem burgerów, a nie ja. Więc zawsze jak chcę coś zjeść na mieście, to pytam się go o poradę, bo on nagrał osiemset filmów, gdzie warto jeść, więc ja się nie przebijam <laughs> przez to, tylko się po prostu go pytam. Zamówiłem podwójnego burgera z serem dodatkowym combo, czyli z frytkami i dodatkowym i piciem. I za to piętnaście dolarów z podatkiem. Podobnie jak było w The Habit Burger Grill, mamy tutaj pager, czyli zakładam, że będzie nam urządzenie bipać. Na pierwszy rzut oka wygląda na małego. <clears throat> Frytki, burger. Tak wygląda. Dwa mięsa, sałata, pomidor. O kurde. No mięso, powiem szczerze, że wymiata. Jest bardzo soczyste. Cieknie. Jest świetne. Za każdym razem poproszę tego gościa o rekomendację jedzeniową, to się nigdy nie zawiodę, więc jeżeli będziecie w U S A i chcecie jeść, to naprawdę polecam iść śladami Kaszuba. Małe, drogie jak za ten rozmiar, ale przezajebiste.
Dobra, jak najbardziej polecam. Smakuje jak taki typowy, dobry amerykański burger. Z zajebistą wołowiną, naprawdę bardzo polecam. Dzięki wszystkim, że mnie oglądacie, za łapki w górę, za pozytywne komentarze. Mega motywacja, żeby robić filmy. I to by było wszystko. Przyszłe dwa weekendy będą dość ciekawe. Bardzo dużo się będzie działo w przyszłe dwa weekendy u mnie, bardzo dużo. Więc zachęcam do obserwowania mojego Instagrama, bo tam zawsze jest relacja na bieżąco na story z tego, co się u mnie dzieje. Staram się, żeby story były w miarę ciekawe, żeby pokazać wam tą Amerykę taką, tak na luź, tak bardziej luźno, bo tu wiadomo, że jest film, jest wszystko zmontowane tak, jak powinno być, a na story jest tak, kurde, gościu. To jest tak duży problem w Stanach, jak w Polsce też to jest, ale nie na taką skalę, jak gość jedzie z przeciwka i tak świeci centralnie na długich. Masakra. Dobra, story, Instagram, obserwujcie na Insta. Wszystko, na razie.
You ain't tryna grow, then it's done for you. That's right. For the record, lab on me going all the way. All the way. For the record, ain't tryna link, no time to waste. Stop calling. For the record, for the record, yeah. For the, for the record, for the record, yeah. For the record, for the record.